Chcesz być niewidzialny na drodze? Nie chcesz, żeby ktokolwiek zwracał na ciebie uwagę, jak jedziesz? A może szukasz po prostu normalnego samochodu do przemieszczania się z punktu A do punktu B? Przed Państwem Ford Focus M K dwa. To auto jest zwykłe. Jest tak zwykłe, jak tylko zwykłe może być. Ale to nie oznacza, że nie ma swojego uroku i nie ma swoich zalet. Druga generacja Focusa produkowana była w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące jedenastego z liftingiem w roku dwa tysiące siódmym, w którym zmienił się układ lamp z przodu, zmienił się grill, trochę środek, no i tył tak samo. E, dostępny był w różnych wersjach nadwozia, jako hatchback, taki jak ten, pięcio- i trzydrzwiowy, jako kombi, jako sedan i jako cabrio, które wygląda, jakby było... Hmm, jakiego słowa użyć? Upośledzone. Na dobrą sprawę Focus dwa jest takim ugrzecznionym rozwinięciem pierwszej generacji. Mamy cały czas lampy dosyć ostro zachodzące do środka, no oczywiście w tym przypadku troszeczkę mniej. Grill nawiązujący do ówczesnej stylistyki Forda. Jeśli chodzi o linię boczną, ona jest bardzo smukła, bardzo elegancka, prosta, stateczna. Eee, przede wszystkim auto miało być uniwersalne i trafiać do jak największego grona odbiorców, ale z tyłu, no z tyłu zaczyna się już robić trochę ciekawiej. Te lampy. Znamy to chyba z pierwszej generacji, co nie? Tak samo. Rozwinięcie. Problem jedynie, co mi akurat trochę się nie podoba, to to, że poniżej lamp, które są ładnie tutaj wkomponowane w tylną szybę, mamy po prostu wielki kawał blachy i to wygląda trochę jak z jakiegoś pick-upa. To auto jest tak uniwersalne, że nie mówi o właścicielu zupełnie nic. Możesz być kimkolwiek i jeździć takim Focusem. W środku jest tak samo zwyczajnie jak na zewnątrz. Mamy przed sobą morze czarnego plastiku. Aczkolwiek jest tutaj pewna składnia w tym wnętrzu. Ono jest bardzo proste i w jakiś sposób nawet eleganckie. Kierownica, no w tym przypadku plastikowa, ale podoba mi się, że nawiązuje ona do tych amerykańskich modeli Forda. Konsola centralna. Na jej szczycie mamy dwie owalne kratki nawiewu. Po środku mamy panel radia. Tutaj sobie ściszamy, zgłaśniamy, przełączamy sobie stację. Wygląda totalnie zwyczajnie. Zestarzało się dosyć mocno to radio, aczkolwiek nadal wygląda całkiem estetycznie. Jeśli chodzi o klimatyzację, w tym przypadku manualna.
Zwyczajna. Ten egzemplarz ma czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, no i to jest typowa flotówka, tak? Natomiast jeśli chodzi o zużycie, nie widzę go ani na kierownicy, ani tutaj na desce rozdzielczej. Oczywiście są jakieś delikatne przetarcia na fotelu, ale ogólnie jak na taki przebieg, ten samochód naprawdę nieźle się trzyma. Pozycja za kierownicą w porządku, ee, siedzi się wygodnie, można by było usiąść jednak trochę niżej, ale mimo wszystko ja tutaj odnajduję komfortową pozycję za kierownicą. Idąc dalej w środku, mamy tutaj ten panel środkowy, drążek zmiany biegów, krótki, bardzo prosty, elegancki, ale jednocześnie też zwyczajny. Dwa cup holdery, miejsce na randomowe rzeczy, dźwignia hamulca ręcznego. Tutaj możemy sobie zainstalować podłokietnik, no ale no, kto by to robił we flotówce, nie? Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, to jak usiądę sam za sobą, a mam około metra osiemdziesięciu, to nadal mam delikatny zapas na nogi. Co więcej, mam nawet zapas nad głową. Ogólnie z tyłu naprawdę komfortowo może pojechać dwójka dorosłych osób albo trójka dzieci. Bagażnik, którego niestety teraz nie udało nam się otworzyć, ma trzysta dziewięćdziesiąt sześć litrów, a po złożeniu siedzeń tysiąc dwieście czterdzieści siedem litrów, czyli możemy sobie spokojnie zapakować rodzinkę albo ziomeczków na jakiś wyjazd na wakacje. Auto otwieramy z takiego oto kluczyka, z pilota oczywiście. No a do stacyjki wkładamy sobie, o, tutaj kluczyk. Cyk, włączamy sobie zapłon. O kurwa. Auto oczywiście odpala od strzała. Prezentowany egzemplarz ma silnik jeden sześć benzyna, sto koni. E, no i generalnie jeśli chodzi o jazdę, on cały czas trzyma się naprawdę dobrze. Jest po dużym serwisie zawieszenia, więc nierówności wybiera bardzo dobrze. E, a jeśli chodzi o silnik, no demonem prędkości to on nie jest. Fabrycznie jedenaście przecinek dziewięć sekundy do setki i prędkość maksymalna na poziomie stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Jednakże mimo wszystko auto prowadzi się pewnie, dobrze zbiera nierówności. E, w tym przypadku też mamy koła, tak? Piętnastki, to są balony. E, zyskujemy na nierównościach, ale tracimy jednak przy szybszym pokonywaniu zakrętów. Silniki, e, które mamy do wyboru w takim Fordzie, E, no to mamy oczywiście benzyny i diesle. E, z benzyn najsłabsza to jeden cztery, która ma siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. No i powiem szczerze, to jest wybór dla bardzo oszczędnych kierowców i jeśli chcesz sobie zaoszczędzić pięć dych na ubezpieczeniu, to spoko, to można wziąć. Jedzie gorzej niż jeden sześć, pali tyle samo i ogólnie to lepiej wziąć jeden sześć sto koni, taki jak tutaj. E, bardzo uniwersalny silnik, idiotoodporny, aczkolwiek czasami lubi sobie chlusnąć troszeczkę oleju. Dalej mamy jeden osiem, sto dwadzieścia pięć koni, bardzo spoko wybór. Mamy też dwa zero, sto czterdzieści pięć koni i to ogólnie silnik, który naprawdę dynamikę ma na bardzo zadowalającym poziomie. Problem w tym jest taki, że spalanie może być trochę zbyt wysokie względem tego, co, co otrzymujemy i w czym to otrzymujemy. jedenaście litrów po mieście w Focusie M K dwa to trochę za dużo. I na samym szczycie dwa i pół turbo z Focusa S T, dwieście dwadzieścia pięć koni. No fantastyczny silnik, bardzo dobrze przyspiesza. E, no serio, super sprawa. Z diesli wybór jest troszeczkę łatwiejszy, bo mamy do wyboru tak, jeden sześć i wersji albo z D P F-em, albo bez D P F-u. Może mieć albo dziewięćdziesiąt, albo sto dziewięć koni mechanicznych. Bardzo spoko opcja, oszczędny silnik, e, dynamika okej, e, no ale odwdzięczy się po prostu spalaniem. Dalej jeden osiem, e, diesel, on ma wtedy sto dwadzieścia pięć koni, e, archaiczna konstrukcja, ale na dobrą sprawę to też jest dobry wybór. I na szczycie dwa zero diesel w opcji albo z D P F-em, albo bez. Ma wtedy albo sto dziesięć, albo sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Dobre osiągi, zadowalające spalanie. Myślę, że najbardziej optymalny silnik do tego samochodu. To nie jest, no zatrzymaj się jeszcze, no. Ja pierdolę. Debil. Chodzi o części eksploatacyjne, wybór jest bardzo duży. Możemy wybierać wśród oryginałów, wśród zamienników i żadna z tych części nie powinna opróżnić naszego budżetu na naprawy. Serio. Focus M K dwa jest autem, które jest po prostu tanie w utrzymaniu.
Podsumowując, Ford Focus jest bardzo dobrym wyborem w segmencie kompakt. Auto jest tanie w utrzymaniu, dobrze się prowadzi. No i jeśli nie przeszkadza Wam to, że będziecie jednym z wielu na drodze, z pewnością można się za czymś takim rozglądać, a ten konkretny egzemplarz jest na sprzedaż.